Dobry wieczór dla Telewizji Narodowej. Lawina z Warszawy spod willi generała Kiszczaka. Krzyż zapłonął, już świeci się. W tej chwili zmontowany jest około dwudziesta pierwsza zero zero dwunastego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Tu pan doktor Sendecki i pan Szkatulski ostatnie poprawki robią i, i będzie, będzie owa pikieta. Uwaga, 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 oj, ja tutaj, bo się chwieje nam krzyż, chwieje się nam krzyż.
Zaraz będziecie zbierać ten krzyż, bo tutaj będzie ruch uliczny teraz.
Tutaj barierki stoją cały czas. Panowie policjanci nam pomagają, dziękujemy. Pomagają, chroniąc nas. Szatan czuwa, żeby, żeby walczyć z nami, ale nie poddajemy się. Co widać, słychać i czuć. Ludzi jest tyle, ile widać. Policji natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, około dwadzieścia radiowozów dużych, tych dużych policyjnych radiowozów. No chyba kompania jest cała, albo dwie kompanie, nie mam pojęcia. Natomiast dwadzieścia dużych takich radiowozów, busów. Oj, wieje, krzyż nam się chwieje, szatan walczy z nami. Ale in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti, niech tak się stanie. Panie Jezu, prowadzisz nas i jesteś. Także no tutaj mamy następny radiowóz, który jedzie. I cały czas trwają przy, przygotowania organizacyjne do tego, co ma być w zamyśle doktora Sendeckiego.
Dobra, ja odjeżdżam, bo już chyba powinienem odjechać swoim autkiem.
Ważne, że krzyż, krzyż przed willą generała Kiszczaka się świeci. A tutaj widać jakieś migające czerwone światełko, takie to nie wiem co to jest, tajemnicze migające czerwone światełko. Doktor Sendecki odjeżdża swoim autem, bo już rozładował. Barierki stoją, policjantów dużo, a tam jakieś, jakieś czerwone światełko miga, ale nie wiem czemu. No i cóż, trwamy, czekamy, rozmawiamy i liczymy, że będzie lepiej. Dziękuję. Dla Telewizji Narodowej realizował Lawina.
Do tej pory pamiętam, ile